Eluwa ludziska! Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Bed Wars, oczywiście tutaj Qubson. Czekajcie chwilę. Dobra, no y, i y, zagramy sobie tradycyjnie w Bed Warsy, to jakiś typ jest. Y, postaramy się wygrać, bo wrzuciłem odcinek, y, jak już wygrałem, ale niestety coś tam się zepsuło w tym studiu YouTube'a i no i niestety yy, się nie wstawił, tylko się usunął. Yy, oczywiście mamy laga, yy, więc sorry za te lagi, co tutaj są. Aha. Yy, i jeszcze za, w tym czasie, co się ładuje, to ja wam yy, przypo-, w sumie nie przypomnę, tylko powiem, że te, od dzisiaj yy, ten, kto napisze jako pierwszy komentarz pod filmem, o, pamiętam tą mapę. Jako pierwszy napisze komentarz pod filmem, dostanie serduszko. Oczy-, no i nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować tego kanału oraz y, pod każdym filmem zostawić łapkę w górę, bo wbijamy trzydzieści subskrypcji. Bardzo szybko nam się udało wbić te dwadzieścia trzy, bo dziesięć subskrypcji wbiliśmy w najbliższych dwóch tygodniach, więc to jest bardzo dobry wynik, rekord tego kanału. Ale dobra, przechodzimy już do grania. Mam cichszą myszkę, więc możecie już tak nie słyszeć w sumie. Czekajcie jeszcze chwilę. Ym... Wyłączę sobie dźwięk. Yy, no, więc nie wiem, czy słychać tą myszkę, też możecie się pochwalić w komentarzach. Ja bardzo dobrze pamiętam tą mapę. Jak to się kiedyś grało. Kiedyś to było w końcu. Ale dobra, lecimy na... Jak się będzie lepiej. Tutaj też jest takie wejście, pamiętam, no. Ja tu zawsze jak grałem na tej mapie... Nie. To tutaj było takie <laughs> wyjście awaryjne moje. I tu się zawsze kampiłem. W sumie wybuduję sobie taką mini bazę. Dobra. I polecimy na... O, no na diaksy.
Bo y, według mnie diaksy są ważniejsze trochę niż emeraldy, bo jeśli mamy diaksową zbroję bez w ogóle armora, no to ona jest bardzo słaba. A jeśli mamy na przykład diaksową zbroję, znaczy bardzo słaba nie, ale no słaba jest. No chyba że drewnianym mieczem walczysz, ale dobra, mówimy tak ogólnie. No a jeśli masz na przykład y, diaksową zbroję z ochroną chociażby jeden, no to już coś tam jest lepsze. Więc cztery diaksy. I oczywiście prezencik. Sorry. No niestety trochę bieda. On się buduje? Kolejne diaksy? Nie. Aha, on poszerza most. Yy, w ostatnim odcinku też pisałem, też był taki świąteczny. Teraz będzie do dwudziestego czwartego grudnia też świąteczny. Świąteczne filmy, żeby też wam zrobić taką atmosferę, ale powiedz, że on tylko tu nie pójdzie, bo jak pójdzie, to będzie przypał. Dobra, speedem. Aha, już jesteśmy, dobra. Sześć tutaj jest. Wezmę. No, no co? Aha, dobra. I za o trzydzieści sekund to nie ma co. Ha, chciał leż, nie? Chciał już wziąć, kurde. Ja po prostu jestem taki <laughs> łakomy na te diaksy, że tak powiem. Bo, no bo oni robią forge'a, który... No ważniejsze jest jakby uzbrojenie, takie jak sharpness, który teraz mam. No i właśnie, mamy sharpness, to na, na trzy hity leci. A nie na kurde sto pięćdziesiąt dwa, tylko na trzy. <laughs> Jeden to mamy pięć. O. No nie wiem, że tu leci. Nie, dobra. No, czyli będzie już sharpness. Nie. Mm. No to był sobie sharpness. Yy, Jezu, armor. Ja mam trzy diaksy, mam to... Ja. To po co ja czekam?
Dobra. Jest jeden. O, mamy ten fajny prezencik zielony. Na emeraldach oczywiście są lepsze prezenty, ale to... Sorry za tą spację, bo ona, wiem, jest strasznie głośna. No i teraz mamy ochronę jeden. Zbrojkę. No i wełnę, no to... Kurde. Powiedz, że odłożyłeś tu diaksy. Jest! Ja! Zostawił... Ej, w sumie od razu zrobię. Zostawił diaksy. Tylko po to. Prezent... Aha, dobra. Chyba chciał dać komuś taki prezent <laughs> na święta. Cztery, trzy... Się da budować już. O, mam pomysł. Skoro ostatnio budowaliśmy napis, to teraz wybudujemy prezent i tym prezentem zabudujemy łóżko. No, yy, zaraz zadzwonię do Fixy, ale nie żeby z nią nagrywać, tylko... Nie no, co ja kupiłem. Czekajcie chwilę, tylko zamknę drzwi. Okej, już jestem, bo mi wiało tutaj strasznie, więc musiałem zamknąć. I teraz nie wiem, z czego bym mógł zrobić. A z... Dobra, biorę to. Mieczyk od razu. Kurde, znowu muszę czekać, bo muszę kupić nożyce, bo bez nożyc to rozwalić. No to tak delikatnie byłby przypał, bo bym musiał zamiast... No długo to rozwalać, no. Tak, nożyce. No i prezent będzie... Jeszcze jest endstone. No kurczę. Trochę słabo. Ale już mamy wszystko. Kilof jest, cyk. Nie wiem jakiej wielkości. No nie mów, że drewno. To wszystko trzeba zniszczyć.
Bo nie wiem, po co oni to robią, no ale... Aha. Zrobili największą... No, powiększają platformę. Aha, do, dobra, nie, zostawmy to bez komentarza. No nie, no wszystko tylko nie żółci, no. Ja chcę wybudować prezent. No. Dobra, to mogę tym. Jak spuści T N T. Nie, no to, to było pewne, no. Że to zrobię. Ale dobra, teraz możemy zrobić tak. Y, siekierkę. Mamy bardzo dużo złota, więc kupimy sobie. No kurde, ale to się wszystko wolno robi. Refy bardzo dużo. Ale oczywiście co do prezentu to się nie poddajemy, musimy zdążyć. Mam nadzieję, że oni pomyślą, dobra, rozwalone łóżko. To teraz tak, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Aha, to będzie taki prezent. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Teraz tak. Wiem, trochę słaby jest ten prezent, ale jest. Ważne, że próbuję. I teraz bym zrobił tak. Mamy tego bardzo dużo, więc... <laughs> Dobra. Jakiś tam prezent jest. Też bym to rozwalił. No i on myśli, że go nie widzę.
Czekajcie, napiszę mu tak. I build. Czyli ja wybudowałem prezent. Chyba już każdy wie, co to znaczy. No kurde, on teraz tu będzie mi kampił. Ale ja mu na to nie pozwolę. Jak ja nie lubię takich typów, którzy naprawdę no są... Wiedzą, że nie umią grać, to jeszcze... No nie no, dwóch. No niestety yy, nie mieliśmy ani jednego killa, ani nic. Wygrali żółci. A, dobra, a sprawdźmy jeszcze szybko prezent. No nie zdążyliśmy. No i... Z... Nie, no tylko nie ta mapa. A nie, to jest dobra, <laughs> to mi się pomyliła z inną mapą. Oczywiście nas wyszedł, bo czemu by nie? Czy nie, to po co grać przecież? Ale on jest... Yy, to jest kto? Pato Zombie. Czy kogoś tu rozpoznaje? Nie. <laughs> Dobra, teraz będzie gra. Ustawienia graficzne. Zrobimy sobie... A. Dobra, będziemy grać na takich. Bo czemu by nie? Też tak można. Tak też się da. Spadnę zaraz. Mając sześć golda. No, wie... No nie, no. Zieloni... Nie, no zieloni to już w ogóle... Ja... No nie, no to jest... Nie, no... Aaaa. To jest przecież jakieś... No nie, no to, to się nie dzieje. No dwóch na nas leci. Odrodzę się. Uff, dobra, już myślałem, że się nie odrodzę. No na jednym H P cię nie muszę pokonać.
O, już mnie nie ma. Ostatnia arena chyba, bo już mnie to wkurza. Co, co to jest? Serio, wybrałem tą samą świąteczną mapę. Ja, ale dobra, poradzimy sobie i z taką. Nie no, ja tak nie umiem grać. Robię normalnie. Będziemy sobie grać za to na takim jakby speedzie trochę. Znaczy, będziemy widzieć jak na speedzie. Ale oczywiście jest mało osób. No jak nie ma takiej komend... No jest. Aha, bo ja chyba... Dobra, wszystko jasne. Dołączenie do świata. Trójki. No i lecimy. Kurde. Nie będziemy się... Be bez y, to tolerancji dla tych leszczy. O kurde. M V I P. V I P. No i normalni. Jeszcze na tej mapie nie byłem ani razu zielonym. Ani żółtym. Nie, no. Gram już ponad rok na Hypixelu i ani razu nie byłem zielonym i żółtym na tej mapie. A ta mapa... No gram już na niej całkiem długo. Ej, ja nie wiem, czemu my jesteśmy cały czas niebiescy? Ale tam jest jakaś choinka. Aha, bo to na bazie, a my co mamy? No, kostka Rubika. No, mamy najbardziej świąteczną bazę, no. Serio. Tak mamy świąteczną, że to jest aż śmieszne. Papa. Ale małe klocki są. Dobra, lecimy. Nikogo nie ma. O, wiedziałem, że będzie już ktoś, no. To by było... Kurde, fotel mi odjeżdża. To już by było za mało. To już by było po prostu jakiś cud, jakby nikogo nie było.
A czemu tutaj się tak nie... Aha, to jest dywan. To ja... No co? Aha, bo drugi jest. Ej, trzeci, trzeci. Jakoś szybko się biega. Strasznie. Nie wiem, czy to jest tylko takie wrażenie, czy co? Ej, no... Aha! No to popisaliśmy się swoimi umiejętnościami gry. Bez tolerancji. Hmm. Lecimy już. Szybko pójdziemy. A! U. Całkiem, całkiem. Nagrywam to w piątek trzynastego, to wszystko dlatego, że to jest piątek trzynastego. Więc no niestety nie ma szczęścia. W sumie to pff, niby pechowy dzień, chociaż dla wielu jestem szczęśliwym. No ale niestety wiadomo, <laughs> dla mnie nie. Okej, cyk, cyk. Ale nie, da się przyzwyczaić do takiej, tej, takiego pola widzenia. Czuję się jak na jumpie. Co? Ja uciekam. No, jak on mnie uderzył? Dobra, no chyba się już pożegnamy, bo ten od... No, tutaj się pożegnamy. Więc jeśli wam się ten odcinek spodobał, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować tego kanału. Niestety mnie nie widać. No i yy, oczekujcie następnych filmów. Podobno będzie za tydzień, bo po prostu w tygodniu no nie mam czasu. Więc no dzięki wam wszystkim za oglądanie. No i cześć.